Gram w Brawl Stars. Ze mną jest Design. Wpadnijcie na jego kanał. D I Z A J J.
Elo, elo.
No tutaj macie tak, jeszcze dodajcie odstęp ty. No i lecimy. Zagram sobie na Game Grab, tak?
sześćdziesiąt. Tak, możemy sobie zagrać. W ogóle jest nowy skin do Bulla.
Tak, darmowy.
Update. czterdzieści siedem dni, jak nie to przypadnie. Fajne nawiązanie do Clash Royale.
No.
Grało się w te gierki.
Mhm. Pamięta się te czasy.
Są questy.
No i nowa aktualizacja. Chyba każdy, kto zaktuali...
Postać.
no każdy, kto to ma, to chyba wie, że zaktualizować trzeba i wie o tym.
Tak. Ale tak no,
To na przykład mógł nie grać dzisiaj i na przykład jutro zaktualizować. Uff, o nie, o nie, o nie. Kryj mnie design.
y, ten jest lepszy ten rodzaj postaci niż nie legendy, tylko najlepsza jest ta chroma teraz.
Czego? Kogo? Ochrona.
Chromowa postać.
No jest tylko jedna postać z ochrony, ale lepsze to niż nic.
Nie ochrony, tylko chrom. He. Ale ten. Chodzi o to, że nie, że jest najlepsza, tylko w guście.
No, komu się dobrze gra, komu nie. Mi tak, no, pół na pół.
Fajne jest to, że ultem nie przy...
No, że ult przechodzi przez ścianę, ale mało zabiera.
No to jest akurat. Mhm.
Niestety. Jeszcze jeden. I...
Dobra.
Kto...
No nie!
Mm, spokojnie, ja mam dziesięć. Dobra, ja się kryję. Albo będę trochę nabijał. Bo chcę, bo chcę zostać gwiazdą gry.
No nabijaj.
W sumie na, dobrze dałem te ulta.
Nie, nie wychodź.
Ale ja muszę zabijać, dlatego żeby dostać, wiesz co. Ten, questa.
Questy?
No.
Ale oni mogą cię zabić.
Nie zabiją.
No dobrze.
Widzisz, ja tam sobie stałem tak spokojnie.
Ja nagrywkę.
Byłem gwiazdą gry. Mm, dobra, piąt, szósta ranga.
Jest. Zrobiony ten quest.
Nice. Ja już mam y, questa zrobionego z tego, z Game Grabu.
Jest. Pięć, osiem, pięćdziesiąt, no tak.
I szósta już. Masz ósme, tak, design?
Nie, to jest moje siódme.
A. Ja mam szóste. Nie, ja mam piąte. Doganiam ci powoli.
Nasze konta przypadły.
No, z legendami. Mieliśmy po jednej legendzie. Ja miałem Spike'a, a design miał Leona.
Ja miałem Leona.
Nawet sprzeda- y, miał sprzedawać na y, ten y, kuzyna kanale y, ten, swoje konto. Ale sam je wygrał.
Mhm.
Dobra, lecimy dalej. Albo nie, zagramy duo.
No długo może być. Yy, to ja zagram Bibi.
Dobra.
Dzisiaj wydropiłem.
No na odcinku może, u designa na odcinku możecie zobaczyć. Tak? To było na odcinku?
Tak, tak, ale jeszcze ten.
No.
Jeszcze, jeszcze chyba nie wleci dzisiaj. Chociaż jeszcze się zastanowię.
Nie, no, za niedługo wleci.
Tak.
Bo już się ładuje.
No, ale to mogę wrzucić w sumie kiedy chcę.
No ale dzisiaj raczej wleci.
No raczej tak.
Pam.
O, trzy... <laughs> Ale...
Ja muszę tutaj najwięcej zabijać, żebym dostał tego. Już. No wiesz.
Wiem.
Już na Karlu zrobiłem questa.
Questa.
Chyba to była... Nie, jeszcze u ciebie. Albo gdzieś. Nie wiem.
To było...
Ale mało strefy jest.
No, szybko się ten...
Ani raz jeszcze nikt nie zginął.
Szybko się wybili. Szybko, szybko się wybili. Znaczy... O, tam są Colt.
Design będzie wrzucał też miniaturki, tylko nie, no na pierwszym filmie nie. Bo coś tam chyba się nie udało, prawda?
No.
Albo po prostu nie wrzucił. No bo dopiero y, niedługo, niedawno zac- zaczął kombinować.
No. No, to tamten to był mój pierwszy odcinek.
Ja nawet nie chcę myśleć. No po prostu mi design to zrobi. Bo ja nie umiem. Nagrywa się.
Mm.
No co?
Co?
Dobra, lecimy chyba z ostatnią rundką.
Tak. Może być ostatnia. To może zadyma?
Um, mm, no niech będzie. Kim grasz?
No to Jakey? Chyba, jak ma?
No.
Też się...
Będziesz skakał na skoczku takim. No to tak wygląda, no na tym skacze.
Może... Jest rikoszet będzie nowy. Widać w ładowanie, w ładowaniu.
Ja nie widziałem, ale okej.
I tam koło Mortisa jest.
Dobra, no to sprawdzę.
O kurde, nie zdążyłem zaatakować. Ale może karę strzeli.
Dobra.
Jest.
Udało się. Gracz kary strzelił.
O, wszyscy w tym. Uuu.
To, to jest dobre połączenie właśnie takie coś.
Podaj.
Mm.
Mam pomysł.
Zastanowię się.
Co, nie mogę ich przyciągnąć?
Co?
Ale kicha. Ale
To sknota.
nie mogę ich przyciągnąć, jak są w tym.
Ale i tak y, wygrywamy na szczęście.
Jak mają odrodzenie. No.
Jak ktoś będzie miał piłkę, to ja od razu używam ulta, bo nawet jak nie zginie, to i tak straci piłkę.
O. Hm.
Gracz.
O, jest do gry?
Bo ty strzeliłeś ostatnio gola, tak?
Nie.
Aj, brakuje tylko jeden procent. Dobra, to ja was żegnam. Y, I pa.